Witam. Widzicie, w jakich jestem okolicznościach? Jaki mam ładny fartuszek z dubeltówką? Nawet wizjer jest, żeby trafić raz w dobre miejsce. A tam? Chodźcie, pokażę wam. Ja tego nie ubiłem, ale to już przyjechało ubite, zobaczcie. Dzik. Jest dziki, dzik jest zły. Piękna 60-kilogramowa sztuka, którą na dzisiejszym pokazie przerobię na kiełbasę.
To był on czy ona?
Co?
On czy ona?
To?
No?
On. Nie, ona.
A jak? Ona?
Ona.
Skąd wiesz, że to była ona?
Biegała. A on biegał.
A, to tak. Jakieś imię?
Marlena.
Marlenka. O to ci. Wiesz co, myślę, że tutaj w kole jest chyba jakaś Marlenka, że taki śmiech był, wiesz?
Mamy Marlenę w kole, nie? Nie ma.
No, już nie ma.
Oj. <laughs>
<laughs> Ale że co teraz robisz?
Odważam sobie wszystkie przyprawy. Będę robił 10 kilo tej kiełbasy z tego dzika, więc będę dawał tak mniej więcej 17 gramów na kilogram. Sól zwykła, niejodowana. I tak muszę sobie odważyć tych 170 gramów. Dobra, jeszcze 5 dorzucę, bo będziemy ją jedli na bieżąco, więc tak wiecie, delikatnie, nie? O. Tutaj mam moździerz. Będziemy pieprz świeżo rozcierali. Teraz czosnek. Zobaczcie, już mam obrany.
To jest ten, co przywiozłeś?
Ten najsłynniejszy czosnek w Polsce, to jego będę potrzebował tak mniej więcej 80 gramów. Musi być, wiecie, czosnek. Dobra, to przyprawy mam przygotowane, czekamy na mięso i będziemy działać.
Karkówki, jak widzisz, to bo inaczej, karkówki mamy bardzo mało.
Chudego muszę mieć 7 kilo. No, to łopatkę mamy.
Widzisz, bo tej karkówki jakby, jak tutaj wytniemy ten kawałek z jednej i z drugiej, no to będzie powiedzmy, nie wiem, około może kilogram.
No.
Łopatkę jak najbardziej, tak?
Mhm.
Podgardle tutaj też nie jest, za duże i nie jest...
Też nie jest za duże. Bo mamy jednego dzika, nie? Jeden jest.
Jednego. Jola, mamy jednego dzika.
Mam skombinować drugiego?
No nie, ja widziałem po drodze leżał w rowie, ale tam już...
Będzie! Nie, mamy jednego, mamy jednego.
Nie, no bo my... Jednego.
Spoko.
Dobra.
Ale inaczej, tam leżało
Chcecie, ale co potrzebujecie?
Bo kwestia jest tego typu.
Ja bym jeszcze użył na przykład tutaj tej łapy, tak? Tutaj, żebyśmy wycięli sobie.
No ale żeby to nie było za tłuste.
No czyli ty chcesz więcej chudego.
Tak.
Dobra.
Bo słuchaj, bo ja wymyśliłem tak, to jest kiełbasa pokazowa.
To użyjemy.
Ona nie ma czasu przeleżeć 70 paru godzin w lodówce, żeby to się, wiesz, przegryzło, zmiękło, związało, żeby tłuszczyk puścił.
Związało i tak dalej. Okej.
Dlatego wziąłem trochę boczku wieprzowego, wziąłem podgardla wieprzowego też dołożyć do tego podgardla i kark i łopatka.
Super.
Z tego chciałem zrobić tą kiełbasę i zmielić na szóstce, żeby to można było ją spróbować po 20 minutach, jak ona sobie chociaż 20 minut odpocznie, żeby ją można było parzyć, nie? To jest takie, wiesz, pokazowa wersja, nie?
Dobra, to ja myślę, że do tego moglibyśmy tutaj tą część dolną jakby tutaj to wszystko wykorzystać.
Możemy dodać szynki kawałek, nie? No. Tak, żebym miał, słuchaj, ja mam gdzieś to zapisane, no <clears throat>
7, ja mam, już jesteśmy.
7 kilo?
7 kilo, żebym miał chudego.
7 kilo mięsa, szynka plus łopatka.
Dobra, dzika
No właśnie.
1 kilo podgardla z dzika.
mamy, dzik waży jakieś 30
60.
przed wypatroszeniem waży. Znaczy w skórze waży tyle.
Tak, w skórze.
Po wzięciu skóry mamy jakieś 40 kilo mniej więcej.
Skóra 30.
Tak.
Nawet nie.
Zostanie 20 kg mięsa.
To odciąć, tak? Bo jeżeli sobie tutaj popatrzycie, jeżeli chcą Państwo podejść bliżej, tak? To ja ją będę starał się, to generalnie tniemy zawsze w tym miejscu, gdzie ta łopatka nam się idealnie otwiera, tak?
Jest twarda. Chodzi o to, żeby, kurde, no ona będzie krucha, ale jak damy trochę tej górnej golonki, nie?
Tak naprawdę będziemy mieli już pierwszą część
To ona się fajnie sklei, nie?
wyciągniętą i oczywiście łopatka to jest zawsze najprostsza rzecz, którą przy dzieleniu tuszy możemy sobie zrobić.
Pozbywamy się kości.
Będzie nam łatwiej i szybciej. Słuchajcie, bardzo często jest tak, wszyscy mówią, że bo to specjalne noże potrzeba, jakieś inne rzeczy. Ja mam taki swój scyzoryk, taniego Opinela, który zawsze mi pomaga. To jest, powiem wam, naprawdę bardzo dobry nóż do tego, żeby go nawet zabrać na polowanie i nie wiem, no, patroszyć, jelenie, dziki, jakby nigdy z tym nie ma problemu.
No właśnie. Ta waga do ilu jest? Dobra. To tu już mamy, słuchajcie, to już mamy prawie połowę. Także niech oni ostrożnie tam z tym krojeniem, nie? Następny odcinek, idę na polowanie. O! Mam zaproszenie od tej pani. Pozwolenie się załatwi i normalnie będziemy strzelać.
Tylko w fartuszku ty musisz iść, nie?
Nie? A, dobra. To... A masz ten. Aha, to ja... Ostra kobieta.
Będziesz musiał grochówkę gotować.
Wystrzałowa.
No dobra, i teraz tak. Aha, jeszcze bym poprosił tą wodę z lodem, Dit.
Marcinowi mówiłem, żeby tam stał i się tylko obracał.
Wodę dodajesz? Dodajesz.
Łatwiej jest zrobić, nie?
No, ale później kiełbasa jest soczysta, nie jest łamliwa, nie jest krucha, tylko jest połączona, nie? I przyprawy przenikają. I co jest ważne? Ważne jest, żeby wyrabiać najpierw mięso z solą. Jakieś 3-4 minuty. I dopiero później dajemy kolejne przyprawy. Chodzi o to, żeby mięso wchłonęło sól.
Potrzeby używania ani siekiery, ani niczego. Możemy teraz zacząć do próbowania.
To jest bardzo, bardzo zimna woda.
Bardzo, bardzo zamrażarkę, żeśmy
Dobrze. Taka musi być. Ale ja bym poprosił wyciągnąć tą deskę.
Można to oczywiście zostawić rozgrzewerkami, natomiast ja uważam, że bardzo fajnie jest zdjąć żeberka z do uwędzenia.
Tą, jakby mogłabyś tą miseczkę nalać tej wody i takie dwie miseczki mi tutaj na razie. Tak.
Smaczne.
Momencik. Poczekajmy chwileczkę, poczekajmy. Niech to wchłonie. Bo inaczej zrobi nam się zupa. Dobra, możemy dodać. Dziękuję. I teraz tak, sypiemy kolejno majeranek. Tak. Jedną tą miseczkę. Majeranek. Tak. Czarny pieprz. Dodaję trochę ziela angielskiego roztartego.
Mamy już szynkę wyciągniętymi wszystkimi.
5 gramów, tak mniej więcej cukru.
Będziecie chcieli później zastanawiali się, jak to zrobić, żeby z tej szynki zrobić sobie elementy kulinarne.
Daję pół łyżeczki imbiru.
Tak jak ta oparta. Jeżeli sobie popatrzycie,
Imbir podkreśli nam fajnie smak dziczyzny. I tutaj gałka.
Pracuję najczęściej bez rękawic, dlatego że ręce łatwiej jest umyć. Rękawiczki nie zawsze,
Również takie pół łyżeczki.
zwłaszcza przy
Tak, poproszę. I jeszcze musimy zaraz czosnek dodać i wszystko razem porządnie wyrobić. I będziemy nadziewali białą kiełbasę.
Pracujemy wtedy bezpiecznie.
Jak widzicie Państwo, nie jest to trudne. W domowych warunkach kiełbasa biała do zrobienia i jesteśmy pewni, że nie dodajemy żadnych dodatków, które <clears throat> muszą być dodane przez dużych producentów. A i do białej kiełbasy, którą spożywamy bezpośrednio, bo białą kiełbasę spożywamy bezpośrednio, nigdy nie dodajemy peklosoli.
Jeżeli sobie patrzyli, to oczywiście, że praktycznie tniemy za każdym razem miejscu, gdzie ta szynka będzie dopiero. Już mamy podzielone na dwa elementy.
To nie jest kiełbasa, którą wędzimy.
Mamy kolejny element, tak? Jeżeli sobie będziemy, coś to się nie zna, może się pomylić.
Ona musi trochę odpocząć i później ponownie.
Powiem Wam, że w niektórych restauracjach niestety
Dobra? Wrzucamy. I jeszcze dwa te kubeczki tej wody.
jest tak, że ktoś, kto chce bardzo, jeżeli przetniemy i obejrzymy sobie strukturę tego mięsa i zobaczycie, jak wygląda taki mięsień z szynki. A jeżeli tutaj obetniemy ten kawałeczek tej polędwiczki i popatrzycie sobie, to zobaczycie, że dziczyzna ma to do siebie, w różnych porach roku inaczej smakuje i to mięso jest 100% inne.
Ona zaczyna się kleić, tak ciągnąć. To znaczy, że jest już gotowa do nadziewania.
Inaczej mięso plenie są tyle, jak będziemy się go przegródka, kiedy będziemy mieli wiosnę, to będą rosnąć.
Idziemy do nadziewarki. Nie, do lodówki później.
Mięso będzie twardsze, bardziej żelazne,
Teraz będzie najlepsza zabawa.
w odpowiedni sposób, tak żeby ono kulinarnie było dostępne.
Wrzucamy, trafiamy i wybijamy powietrze.
Tomek tutaj robi teraz
Show.
show. Show, show. My już prawie skończyliśmy.
Jak się nie rozwali maszyna do końca, to dobrze. Łyżką będziemy nadziewać, nie? Tak jak kiedyś.
Będzie zamawiał.
Jeżeli jesteśmy sami w domu, to musimy przytrzymać sobie i nie napełniamy mocno.
Powiem wam, że tej soli nie warto dawać za dużo, dlatego że w tych przyprawach też jest sól.
Aha, i jeszcze nóż by mi się przydał, tak żebym mógł stuknąć.
I trzeba z tym bardzo uważać.
Zaraz powiem, o co chodzi.
Tutaj na te 3 kilo to taką paczkę tej czubrety możemy niecałą nawet sypać.
Tak, dokładnie. Trzeba stuknąć w lejek.
Spokojnie nam wystarczy. Delikatnie to przemieszamy. Trzeba sobie zobaczyć, jak
Aha, dobra, nie w tą stronę jechałem.
to wygląda. Już ten zapach tego mięsa bardzo fajnie nam tutaj
Ja to sobie sam, jak sobie daję radę, to robię coś takiego i
czubryta. Bo jest jeszcze też czerwona. Czerwonej tak,
Od razu zawijasz?
nie nadziewamy pełno.
dodatki, papryki, inne rzeczy, więc czerwoną.
Kiełbasa musi być luźna, nie?
Czosnku granulowanego dosłownie znowu niecałą łyżkę. Chodzi o to, żeby ta konsystencja...
<laughs> Młodość się przypomina, nie?
Ta konsystencja tego mięska.
A, dobra. <laughs>
No super to wygląda.
No jak na razie wygląda to dobrze. Zobaczymy po smażeniu.
Ale ty masz dobry support, ja widzę, że po prostu dobrze się ustawiłeś.
No słuchaj, w życiu trzeba się ustawić. Przynajmniej wiedzieć jak.
Tutaj widać, że koleżanka ma naprawdę doświadczenie i super to idzie. Dobra, ja idę tam smażyć te. Zaraz tu wrócę.
I parzymy. Woda 80, kiełbasa w środku ma mieć 71.
Sorry.
Mógłbyś odebrać jeszcze miskę wody?
Które masz wyciągnięte z pieca? Dacie mi jednego? Przepraszam.
Kiełbasę będę parzył około 25 minut maksymalnie. I zobaczymy, jaka jest reakcja gości, którzy przybili, a mamy 70 gości z górnej półki. Wyższe myśliwskie sfery, słuchajcie, więc żarty na bok. Oczekiwania są dość duże. Dzik też nie jest tani.
Co sięgnąć?
Jeszcze trochę wody odbiorę, bo już mi się errory włączają. Dobra. I teraz tak.
Rzucę okiem.
Ja tu swoje 3 grosze wsadzę. W sumie nie 3 grosze, tylko nos, bo ja zajrzę.
I mamy tak, 38 mamy po 17 będziemy sprawdzać. Tak, po 25 minutach. Cyrkulator sobie chodzi, będzie mi utrzymywał stałą temperaturę wody. To jest bardzo ważne, słuchajcie, można domowym sposobem, można miseczką dolewać, kombinować, ale to jak mamy kilogram lub 2 kilogramy białej kiełbasy, nie taką ilość. To już wiecie, trzeba i cały czas trzeba obserwować, żebyśmy nie przedobrzyli, bo jak kiełbasę zagotujemy lub przetrzymamy za długo, to będzie suchy, niedobry wiór. A tego byśmy nie chcieli, prawda, Przemku?
Tomek, powiem tak. Full professional. Jak widzę, jak to robisz, to jestem na 100% spokojny, pewny, że mięso z dzika zostało tak zaopiekowane, jak nigdy chyba w tym miejscu.
Mam nadzieję. No,
Tylko mogę ci posłodzić, ale...
poczekajmy na efekt końcowy, bo wiesz, nie?
Dobra, ale ja widzę, co robisz, jak robisz. Ja z dziczyzną jestem od małego, tak?
No właśnie.
Tak naprawdę od momentu zawsze w mojej rodzinie polowano. Mój tata, mój brat, ja polujemy. Ja prawie 30 lat, więc z dziczyzną, ale wiesz, ale ty masz doświadczenie kuchenne w różnych rzeczach.
No to ja nowicjusz tu.
Dziczyzna nie jest jakimś super jakby innym mięsem.
Nie, nie jest trudny, ale trzeba wiedzieć, czy pewne rzeczy trzeba wiedzieć.
Trzeba po prostu... Ale jeżeli masz wiedzę i doświadczenie taką jak ty, to potrafisz zrobić, jak to się mówi, z niczego coś I dodając, doprawiając, ucząc się różnych rzeczy, podpatrując, ja to samo. To, że ja potrafię coś zrobić z dziczyzną, to nie wynika z tego, że ja wiem wszystko. Ja również podpatruję.
Nie.
Jadę gdzieś za granicę na polowanie, patrzę, jak tam sprawiają tuszę, jak ją przytrzymują. Jadę do jakiejś restauracji, patrzę, jak ktoś podał jakieś danie, jak ktoś doprawił.
Ale wiesz, o czym to polega? To jest...
I ja mam zawsze tą świadomość, że ja nie wiem.
Tak robią mądrzy, doświadczeni ludzie, którzy mają pasję do tego, a nie przychodzą do kuchni, żeby tylko odbębnić swoje godziny, bo tego się nie da. No i mamy gotową, sparzoną. I za chwilę będziemy dzielić na talerzyki i podawać gościom. Dzień dobry. Czekamy chwilę i dopiero kroimy. Tak, 5 minut chociaż.
Tak. Tak? Dobrze.
Żeby się soki uspokoiły w środku, bo jak...
Bo teraz policz, ile ich jest. Mało. Mało. Dlatego na 3. Na 3 damy. No, na pół. Na 3. Nie, na 3, Kasia, nie zawsze. Zobacz, ile jest statek.
Tak, ale mogła być, mówię, bardziej tłusta.
Tak? Jednak bardziej?
Trochę jest przychuda, nie?
Pokaż.
Ale z dzika tłuszczu za dużo nie ma, a wieprzowiny za dużo nie chcieliśmy dodawać, żeby było czuć jednak tego dzika trochę.
Chcecie ketchup?
Weź, bo was... Chcesz stąd iść?
Wreszcie ktoś przymówił.
Fanacja.
Co, ja mam iść pierwszy przejść?
No, ja.
Podziękować serdecznie za przeprowadzenie tych warsztatów, tych kilka uwag, które były kluczowe dla nas, tą wiedzę, którą mogliśmy się dowiedzieć od Ciebie.
Porównać doświadczenia. Dziękuję bardzo.
A ja bardzo dziękuję za zaproszenie. No i że tak wszyscy wspólnie tutaj uczestniczyliśmy i próbowaliśmy i było.
I mam nadzieję, że ta pamiątka znajdzie gdzieś jakieś zaszczytne miejsce na twojej ścianie.
Ja również na pewno i ja również wyniosłem, jakby to powiedzieć, kolejne doświadczenie z dziczyzną.
Dziękuję bardzo.
Ja również jeszcze raz dziękuję za zaproszenie.
Prezent jeszcze od nas.
O, dziękuję. O, taka piękna tablica pamiątkowa. O, o tak.
Przemysław.
No to również.
Do równy.
Ja
Potrzebujemy ładne zdjęcie. Jestem.